Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Kuba Wojewódzki opisał swój romans z Agnieszką Kaczorowską. Stabosi. Kuba Wojewódzki wydał ksi kreska K. Opisał w niej nie tylko swoje kreska życie, refleksje i przemyślenia na różne tematy, ale równie kreska podzieli psi z czytelnikami swoimi licznymi romansami. Ci, którzy przebrnęli przez W K E Z C Z tego literackiego dzieła, mogli doczyta, kreska e samozwatczy król T V N-u ma na swoim koncie miłosne uniesienia Z. Agnieszka Kaczorowska. Jak się okazało, tancerka uwiodła go swoimi kocimi ruchami i rodce si w niej kobiecoci. Nie jest te kreska tajemnic, kreska e prezenter wi kreska e si i uwodzi znacznie m botrze od niego kobiety. Na randce by te kreska z cudownym dzieciakiem niecudownego serialu Klan. Kiedy zbynna bo kreska N K zawita ba do mnie na poga w D K, to tak nam si jako mi Boga w dzibo, a potem do zmysłowo kreska egna bo, kreska e postanowili my zainicjować skontaktowanie bez kamer. Nie K R kreska Y bo jeszcze na dni fatum femme fatale, ale mo kreska na by bo dostrzec kreska wtedy peczkujce uroki tego okrelenia. Kobieta ukryta w dziecku z cab wiadomo ci kobieco ci? Jej kobieco przyspiesza ba w trzy sekundy do setki. Kto, kto si tak rusza, musi mieć wiadomo konsekwencji tego ruszania, napisał.